Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku będę grał w BlockstarPlanet, ale nie tak normalnie, bo jak widzicie mam takie BlockstarPlanet bez kolorów, a jeszcze tak nigdy nie grałem i zobaczymy właśnie, jak to będzie na parkurach z kluczami, bo nie będę odróżniał, właśnie w tym odcinku nie, nie będzie tak kolorowo jak zwykle, więc pamiętajcie tylko o, o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i w sumie zapraszam do oglądania. Dobre ziomeczki, więc wybiorę sobie jakiś parkour, w ogóle patrzcie, jak się na to dziwnie patrzy. Ogólnie też miałem właśnie w planach, dobra, przejdę sobie ten niemożliwy parkour, lubisz Kinder Bueno? Ja szczerze lubię. Ale właśnie powiem wam, ziomeczki, że miałem pomysł zagrać takiego Among Us w takich kolorach, tylko że już takie coś było i w sumie postanowiłem, że nie było czegoś takiego na BlockstarPlanet. No i mówię, dobra, nagram to i już zginąłem za pierwszym razem, ale to akurat było przypadkowo. No i właśnie postanowiłem, że takie coś nagram i właśnie zobaczymy, jak się przechodzi tak parkoury. Na przykład tutaj, jak widzicie, jest lawa, a ciężko trochę odróżnić, czy jest to lawa, czy to jakiś po prostu y, klocek, bo łatwo odróżnić po tym, że no jakby to wam to powiedzieć, tak to, no jak widzicie, no tak po prostu lawa wygląda, tylko teraz jest ona bez koloru, tak? Jest ona taka y, szara, taka czarna, no taka, wiecie, o co chodzi i nie ma po prostu kolorów, bo normalnie ta lawa jest fioletowa, a ja nie widzę tego koloru. Dobra, udało mi się tutaj doskoczyć i teraz lecimy sobie w dół, ziomeczki. No i dobra, i mamy kryształ, jak widzicie, kryształ taki dziwny, nie zielony jak zwykle. Tutaj właśnie jakieś kwiatki, ciekawe jakiego one są koloru. No niestety tego zobaczyć nie mogę, na przykład skina to ja mam takiego czerwonego, tam trochę mam zielonego. No a tutaj jak widzicie nie ma tych kolorów, więc dziwnie się to gra. Jak teraz tak sobie patrzę, to trochę oczy nawet przez to bolą. No i też postanowiłem w sumie, że mogę kiedyś nagrać taki odcinek, ale z kopania. Dzisiaj miałem w sumie nagrać taki odcinek z kopania, bo zobaczyłem, że wy bardziej lubicie u mnie kopanie niż parkoury tak właściwie, ale nagrywam to dopiero o godzinie dziewiętnastej, a chcę, żeby ten odcinek był dzisiaj, bo robię daily, więc dlatego nie ma dzisiaj kopanka, no ale jeśli chcecie takie kopanko, właśnie takie bez kolorów, to pamiętajcie o la- lajku, tak, bo wtedy... No i ja nie mogę, nie zobaczyłem, że jest tu lawa. Ja nie mogę, dla... ja, te... ja dlatego tego nie zobaczyłem, bo ta lawa się jakoś tak za bardzo nie wyróżnia przy tych klockach, bo normalnie to jest fioletowa, a to powiedzmy jest czerwone, no i wtedy łatwo zauważyć. I nie wiem, czy się, czasa... czy się czasami nie cofam, i się chyba cofam, bo widziałem, że tamta osoba idzie właśnie w tą stronę. Ja nawet czasami, ziomeczki, nie myślę, co ja robię. Dobra, lecimy sobie. Muszę te... Musi mi się teraz udać.
Okej, dobra, lecimy w ogóle. Widzicie, mój ciastek jest brązowa, to jest bez kolorów, normalnie bez kolorów. Nigdy tak nie grałem i jednak się lepiej gra z kolorami, serio. Łatwiej na pewno. Dobra, lecimy tutaj, tutaj mamy coś takiego i właśnie tutaj zginąłem, bo patrzcie, jak jesteście tutaj, to nie widać tej lawy tak za bardzo, nie? No tak lekko, no ale jeśli przechodzicie szybko parkour, to łatwo tego nie zauważyć, więc no prawie zginąłem. Okej, więc lecimy teraz tu. Teraz są proste skoki, bo, bo wszystko widać, że te klocki są takie inne niż po prostu lawa! Dobra, udało się doskoczyć, ledwo co. I teraz trzeba uważać, ten parkour jest w ogóle niemożliwy, więc, więc nie jest on właśnie taki prosty, bo jest niemożliwy, tak? A jak jest niemożliwy, to nie jest on taki prosty, jak powiedzmy szalony, tak? No wiadomo. <gasps> Co to było? Myślałem, że dotknąłem lawy, a nie dotknąłem. Chyba że ją dotknąłem, a nie zaliczyło. A chyba ją dotknąłem, ale w sumie nie wiem. Dobra, lecimy tu na spokojnie. A i ziomeczki, muszę wam jeszcze przypomnieć o jednej rzeczy, bo wraz z Joyko, wraz z Talix i wraz z Strokiem, w ogóle nowy rekord osobisty, robimy właśnie konkurs na osiem kont na BlockstarPlanet. Już wam pokazuję, jakie są te konta. Są te konta, które mają nazwę P X N L od jeden do po prostu osiem. Tutaj jest, jak widzicie, pięćdziesiąty czwarty poziom i te konta są takie do P X N L osiem. Po prostu jest tych kont aż osiem. No i postanowiliśmy, że rozdamy wam te konta i żeby brać udział w losowaniu na te konta, wyniki są piętnastego grudnia, to link jest w komentarzu i gdy bierzecie udział, gdy wszystko tam wypełnicie, to potwierdźcie swój udział po prostu na mailu, bo dużo osób tego nie potwierdza i wtedy nie bierze udziału, mimo że to po prostu uzupełniła. No tak wam po prostu powiedziałem, żebyście wiedzieli. Dobra, tu jest jakiś fajny, niemożliwy parkour. Jakiego masz fejma w znaj? Ja mam fejma w znaj. Fejma na BlockstarPlanet, jakiego mam w znaj? No czekajcie, muszę pomyśleć. Kogo mam w znaj? Mam chyba X Mikalo X na BlockstarPlanet, więc, więc to jest fame. I mam ch-, jeszcze Mizarianę w znaj, ona też jest fame, bo ona była top jeden na BlockstarPlanet, jak nie usunęli właśnie levela, więc też wydaje mi się, że jest takim fame'em na BlockstarPlanet. No i nie wiem, ktoś by tam jeszcze pewnie był, tak? Dobra, ten parkour jest, widzę, że jest taki fajny kształt tego parkura, bardzo mi się podoba, bo Wetma właśnie robi takie parkury, zauważyłem, że robi ona kreatywne parkury, nie takie zwykłe. Ona bardzo fajne te parkury robi, więc serio fajnie, że takie coś robi. Okej, tutaj mamy kryształ. Ej, szybko idzie ten parkour. Ten parkour jest niby niemożliwy, a jakoś szybko mi idzie. W ogóle ostatnio mam jakieś lagi na BlockstarPlanet i jest to dziwne, że mam lagi na BlockstarPlanet, bo nigdy nie miałem i nie wiem, Czemu tak jest? No i patrzcie, przeszedłem sobie ten parkour bardzo w sumie szybko, dobra. No i teraz pójdziemy sobie chyba już na ostatni parkour, bo tak jak mówię, ten odcinek musi być nagrany na szybko, z tego powodu, że muszę wam ten odcinek wstawić, bo robię te daily. Wiem, że pewnie mi się nie uda do końca grudnia, ale ja się nie poddaję i to robię, tak? Dobra, może teraz sobie wezmę jakiś z kluczami parkour, na, na przykład tutaj, znajdź klucze, tylko tego mi się akurat nie chce, z tego powodu, że tutaj klucze będę szukał pewnie z dziesięć godzin, bez kitu, więc tego nie robimy. Zobaczmy jakiś inny parkour, gdzie jest po prostu klucz. Wydaje mi się, że od Mixona na tym parkurze jest chyba klucz, bo chyba na niego wbijałem dzisiaj i coś widziałem, ale go nie przechodziłem. Patrzcie, żeby nie było. No i widzicie, mam tutaj dwa klucze. I ciekawe, jakie są te klucze. No patrzcie, biorę sobie. No i nie, nie wiem, jakie to są kolory, patrzcie, tylko tutaj jak na to patrzę, to jeden klucz jest taki po prostu jaśniejszy, a jeden ciemniejszy. Więc ten jaśniejszy to może być powiedzmy żółty albo zielony, tak mi się wydaje. A ten ciemniejszy to na przykład może być czerwony? Nie wiem, w sumie nie mam pojęcia, nie wiem, nie wiem. Może tak być. No i w ogóle patrzcie, jak tutaj inni mają skiny takie szare. Takie szare, bez kolorów po prostu. Dobra, lecimy, lecimy z tym parkurem. Chyba go przejdę, tak mam nadzieję, muszę trochę uważać, bo ja trochę tracę H P i tak być nie może. W ogóle jak macie pomysły, to piszcie mi w komentarzu, bo, bo już mi się kończą pomysły, bo wiecie, nagrałem już BlockstarPlanet od ponad dwóch lat i już trochę pomysły się kończą, wiecie o co chodzi, więc możecie pisać, jak macie jakieś ciekawe pomysły na jeszcze odcinki z BlockstarPlanet, bo, bo już nie ma jakichś ciekawych pomysłów na BlockstarPlanet, ale ten jest akurat chyba ciekawy, bo jeszcze nie widziałem, żeby ktoś grał w BlockstarPlanet bez kolorów, ale nie wiem, czy taki odcinek kiedyś był na BlockstarPlanet, czy nie. Jak był, to możecie powiedzieć, bo jeszcze nie widziałem takiego odcinka, bo sobie wpisałem właśnie na YouTube w przeglądarce, no tam w, w wyszukiwarce na YouTubie wpisałem BlockstarPlanet bez kolorów i nie było, więc możliwe, że jestem pierwszy. Dobra, lecimy i chyba przeszedłem ten parkour, nie? No i patrzcie, jak mi zlagowało, ziomeczki, ja nie mogę, czasami mi tak BlockstarPlanet laguje i nie wiem, co mogę zrobić. No i, te, no i patrzcie, tutaj jest brama i tutaj jest kolejna brama, no i nie wiem, jakie to są klucze. No i tutaj mamy metę, a tutaj w ogóle co to jest? Ten parkour to będzie jakaś sekundówka, patrzcie, co ja tutaj znalazłem. Wow, no i dobra, no i sobie przyszedłem w minutę czterdzieści osiem sekund, dobra, patrzcie, jeszcze dosyć mało mi brakuje do sto dziesiątego levela, więc jak możecie, to możecie dawać mi uśmiechy. Czasem robię tak po prostu, że biorę kogoś z uśmiechów, tutaj patrzę sobie, no i na przykład znajduję sobie taką Nadię, wysyłam jej uśmiech i nawet czasami takie osoby dodaję, więc możecie po prostu dawać. Dodam w sumie Nadię, bo dała mi tak po prostu uśmiech, to czemu miałbym jej nie dodać? No i dobra, w tym odcinku to będzie na tyle. Pamiętajcie o łapeczce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. No i to tyle w sumie, do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!